I keep on chasing the highs, I know I could never get back, so I'm always low. And I got eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you go. Oh.
Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku streamsnipowałem kuchnię, bo nam się nudziło na rankedach, to stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie ze streamsnipowanie siebie i zobaczenie po prostu jak przejdzie ta gierka ogólnie śmieszne. Proszę nie zgłaszajcie mnie. To było w sprawach eksperymentowych, ja wcale też dużo na tym nie zyskałem, że go ze streamsnipowałem, więc proszę mnie nie zgłaszajcie. I no taki bardzo nieszablonowy ogólnie odcinek, którego jeszcze chyba nie widziałem tak na polskim YouTubie, ani w ogóle gdziekolwiek, żeby ktokolwiek kogoś streamsnipował na rankedach. Pamiętajcie o subowaniu mojego drugiego kanału tutaj w prawym górnym, aby pomóc mi wbić kod twórcy. No mega mało nam brakuje po prostu do tych subskrypcji, bo brakuje nam jeszcze jakoś 500 albo 400 subskrypcji, więc naprawdę to jest możliwe w mgnieniu oka to wbić i już mieć ten kod twórcy i te customy, więc proszę zróbcie to i też możecie zasubskrybować mój główny kanał, dać lajka i subika, jeśli go nie macie, no i pisać komentarze, jeśli macie jakieś pytania. Tutaj jeszcze mały edit, ponieważ jak to nagrywałem, miałem 5300 subów, edytowałem to jakieś 13 i na moim kanale jest już 6000 subów. Bardzo wam za to dziękuję widzowie, naprawdę nie jestem w stanie w ogóle obrać to w słowo, jak jestem wam wdzięczny. To, jak mój kanał się rozrasta przez te ostatnie czasy, naprawdę to jest coś po prostu niesamowitego. To jest pisana historia, chłopie, to jest jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze. Tylko wam tyle chciałem powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za 6000 subskrypcji, naprawdę takie przyrosty wątpię, że jakikolwiek w ogóle twórca Fortnite'owy kiedykolwiek miał z Polski. Może szaman, ale to naprawdę to, co my tutaj robimy, jest po prostu niewyobrażalne dla mnie. To, jak się zmienia w ogóle mój kanał cały czas. No i co? Ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was do filmu i peace!
Masz obok skalistych taką wyspę po lewo.
No to ja też.
No way.
A gdzie się kończy?
Obok platformy po prawej.
To mi też.
No way.
Ile masz osób?
No way.
Ile masz osób?
9.
Ja też kurwa!
<laughs> Dobra, gdzie lecimy, Michał?
Co ty
Gdzie lecimy? Gasnące, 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 dawaj.
Dobra. Czekaj. Ile masz osób?
Jak to powiem?
Ile masz osób?
95.
Ja też kurwa!
<laughs> Lecimy.
Co jest? Ej, dobra, ja muszę zobaczyć, jak ty z busa wyskakujesz. Powiedz...
3, 4.
No wyskakuj. Kurwa, wyskoczył, ja pierdolę, w jednej grze jesteśmy, ja pierdolę, co jest?
Lecimy, lecimy.
Ej, co jest?
Jakby ten domek taki z pomarańczowym dachem.
Który nie ma pomarańczowego.
No ale ten taki najbliższy, no. Jak masz pomost ten drewniany, ten dalszy pomost, nie?
Który? No.
Tam gdzie jest łódka obok do tego pomostu, to tam obok jest taki domek. Z pomarańczowym dachem, od razu przy tym, przy tym.
Dobra, nie wiem. Nie wiem. Cześć, zobaczę cię.
No co, jak masz niebieski house, niebieski house.
A widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Dobra, ja lecę na...
Ja ciebie też, ja ciebie też, ja ciebie też, no.
Dobra, to ja lecę tu, ja lecę tu.
Ty masz tylko, no.
Dostałem.
Kolejnego biga mam i spleszę. Rzucimy sobie ci spleszę, stary.
Nie, chyba cię powiem.
Stary, ja ci rzucę biga.
Ja pierdolę.
Idę po drugiej stronie ulicy, jak coś.
Wiem, słyszę, słyszę. Ale ten, jak coś to jest normalna gra, nie?
Kolon skurwysyn. No dobra, no ale teamujemy się, nie?
Nie, nie obvious team, <laughs> nie obvious team.
O,
Nie. Taki najdalszy domek, tam jest, na wzgórzu jest kolejny domek.
A, widzę chyba. Ta, widzę cię.
O, widzę cię, jak idziesz, widzę, widzę, <laughs> rzucam mi go, rzucam mi go.
Przechodzi przed chatą.
<laughs> Co to jest?
Dobra. O, ja mam snajpę też. Wywalam 3 mini.
Dobra, czekaj, ja spróbuję kogoś ze snajperki zabić.
No ja też mam snajperkę, idę snajpić. <laughs> Chyba będziemy snajpić z jednego dachu, nie?
Widzę, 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 widzę. Daj, daj, zginę, zginę.
Ej, double snajpa, double snajpa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Trzy.
3, 4.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dead,
No i ja pierdolę.
ale dałem snajpę. Ale mój lód, gnoju, mój lód.
Idź, idź, idź.
<laughs> Gdzie jesteś? Weź się wykryj tak z daszku.
Czekaj, czekaj, czekaj. Na wzgórzu jest taki domek, nie?
No.
Weź, weź to.
<laughs> Wykrył się gnój. Opa, minigun tu jest z nami, jak coś fioletowy.
Ej, chyba sobie zostawię taki lód, taki mam.
Lód, stary, mam tego fioletowego, tego wiesz, tego.
O kurwa, ziomką. Czekaj, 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 czekaj.
Gdzie?
Czekaj.
Gdzie ty jesteś, widzę, widzę.
Na wzgórzu, na wzgórzu. 31.
100 minus.
Dobra, super, ja go dojeżdżam, ja go dojeżdżam, zostaw mi go.
Spamuję, spamuję, spamuję.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Uważaj. Nie zdedaj tylko.
Wyszedł, wyszedł.
Nie widzę. Z mojej strony na pewno nie.
Siorba jedno.
Mów jak jechać tą drogą.
80?
Jechać czy nie?
Krak? Nie, nie, nie.
Dobra. Ja go nie widzę.
Dead, dead, dead.
Asysta, asysta. A!
<laughs>
<laughs> Dobra, let's go, let's go. Dobrze, Mika, mamy po jednym fragu.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
<laughs> Spami tamten, no.
Jak coś to jesteś. Jak coś <laughs> widziałem cię kątem oka, jak coś to ja jestem ślepy.
Ja też, ja też.
Dobra, biegnę dalej, nie?
Ja się rozglądam. <laughs> Ja się rozglądam, Michał przez ulicę przebiega full, nie?
Co to jest? Ja idę na ten domek ze skrzynką ulepszoną chyba.
Dobra, dobra, idź. A to kurwa ja tam sam idę.
Nie, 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 to nie idź tam, czekaj.
<laughs> To ja łowię ryby. No nie.
Tak, widzę, kurwa, biega baran.
Weź to, weź to.
Weź, bo jeszcze bana dostałem.
Jestem ślepy.
Ja też.
Mam wadę minus 18.
Opa. To ja mam minus 47.
Co to trzeba widzieć, stary? Chyba jakieś inne multiversum, kurwa.
<laughs> Kolega ma znak przed sobą, dosłownie centymetr obok, ale go nie widzi, nie?
Weź. <laughs> Nic nie widzi, no.
Ja muszę dojść do ciebie, bo jest strefa, nie?
No to idź, ja idę sobie dalej.
Dobra.
Ja, stary, mam ten.
Ale się nie rozdzielamy.
Stary, gdzie on jest?
Ja wolę to ciągnąć.
Widzę, widzę, jebie mu snajpę, jebie mu snajpę.
Tu w tym.
Czekaj, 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 czekaj.
Jeb, jeb, jeb.
Niech piknie, niech piknie, bo on pikuje. Nie trafiłem.
No i zabudować się już.
Dobra, zeszedł, 47.
Widzę, widzę. Nice. Też spamuję.
Wkręcę się w niego. Dojeżdżę cię.
22 white. 22 white, chill.
Jebię go od pleców. Mam ziomka. Wyjebie bombę. Kitka ma. Uciekam. Ja biorę Cadillaca i
Bo ja chilluję, chilluję. Pomóc.
Chyba, nie?
Muszę mi pomóc, stary.
1 105, 1 105, manekin 105.
Nice, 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 nice. Tu z trzech, stary, jeszcze.
Nie, nie. Nie, kitek, kitek, jeden to jest kitek, chill.
Dobra, dobra, widzę, widzę.
Ice Face na dachu. Ice Face 105 też. Ja go spamię, ja go spamię.
Zginąłem. Dead. Ale fart.
Nice! Zajebiście! No, ja mam mało HP.
Masz jakiegoś biga, coś na ten?
No właśnie, ja mam mało HP, ja mam bandaże i mini tylko.
Ja mam niby tego, slurpa, nie?
Nie, to jest zostaw. Widzę, jak biegniesz stamtąd.
Ja mu połowił jeszcze, nie?
Dobra, ja tam chyba idę, wiesz? Idę tam po tego kałacha.
Ale zakradnij się, zakradnij się, stary.
Dobra. A zakradnij się samochodem?
To tak, żebym cię nie widział.
No to zajebiście, dobra, nie będzie.
O, dostaję, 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 pomocy, pomocy.
Dobra, dobra, ja bym spróbuję dać.
Piję, jest slurpa.
On cię dojeżdża? Widzę go.
Tak.
Daj mu jeszcze snajpa. Czekaj. Widzę, widzę go. On ma granatnik. Leci na ciebie.
Tak.
Widzę go.
Tego trzeba ma.
27? 54?
Dead, full box. Ja pierdolę.
Zajebiście! <laughs>
Stary, charge dla ciebie tu leży jak coś.
No nie mogę ci zaznaczyć. O kur... Headshot snipa dostałem.
No way.
Ja pierdolę. A, plus 2.
Szkoda.
Nie wiem czemu. Dobra, cofam do tyłu, może teraz. Jest, jest, jest szaman, jest szaman. <laughs> Jest szaman.
Tu są ziomki obok.
Czemu ty masz anonimowy?
Patrz, stary. Nie wiem.
Opa.
Wiem, ale...
Ej, dobra, ja ci powiem, słuchaj. Wiesz, gdzie jest Hydro 16, nie?
No. No.
Tam kur... kołnem siedzi ziomek i tego PMA.
Uciekłem, uciekłem. O, pa, zginąłem.
Leci za tą, leci za tą. O kurwa, no.
O, zginąłem.
On jest dobry. Nice.
Minus? No i zginąłem.
Nie. Nice. Ale i tak.
Czempionik!
<laughs> Pojebana gra, pojebana gra.
Czempionik!
Nice. <laughs> Mam kałacha. 29. 35. 30.
Dobra, nie wiem, ryzykuję.
32. 0 ma. Ja muszę go dojechać.
Dobra, dead. Ale mam tytuł już. Ze stream snajpowałem ziomka na rankedach.
O, jakiś chyba za mną leci.
Jezus Mary, nie wyskakuj tak na mnie, ziomek.
Hey guys, I'm in New York City just hanging out.
Leci jakiś ziutek łódką, co za baran, ty co? Wyjeb się, kurwa, <laughs> jaki debil.
Michał opisuje sytuację, leci jakiś ziutek łódką. Wyjeb debil.
Stary, skoczył do rifta, wysiadł z tej łódki, o kurwa, wysiadł, ja tylko patrzę, jak on leci. I ten, jego postać się tak laguje, kurwa. 65. Krak? Drugi ziomek, a nie, to Snoop Dogg. Krak? Dead! 200! Mam spaza i starej kurwa Tomigana. O chłopie, jaki wjazd wypier... Nie spodziewałeś się tego Tomigana, co? Nie! Ale mi dał.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Tomigan, Charge i stary granatnik Kitka, nie? Yeah. Minigana ma. Brutusa. Aj, dostałem. Ale mi dał.
Top 61. 2 kile, tak jest, tak. Mamy to, mamy.
Nie.
Sami. Tego swojego.
To... Yeah. 92%, 92%.
Jestem. Jest, czytał się?
Już teraz, no.
Ile ludzi?
Czekaj, jeszcze nie mam. 93.
No.
4, 5.
No. No. Nie.
Skąd masz busa? Skąd masz busa?
Platformy.
Ja też! Skaliste? Skaliste się kończy?
Tak.
Tak! <laughs>
No bo musimy teraz to zasejwować.
No musimy, ja lecę, kurwa, nie wiem, gdzie mam lecieć, ale chyba na szopę.
1% stary, to nie jest dużo.
Jak będzie dużo osób, to lecę z tobą na domek.
To co? On ma do dupy landing. Jak odbije, to wtedy uciekamy od siebie.
Dobra, to zabijamy go, stary, i ja spierdalam na szopę.
Tak.
On może mieć kałacha, on może mieć kałacha.
Snajperka, snajperka, snajperka.
Dobra, on wziął mi kałacha.
Jestem w dupie, chyba.
Kałacha ma. Dał mi. A! Zginąłem! Nie! Minus 5. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, moi widzowie. Mam nadzieję, że taki odcinek śmieszny dość się wam podobał. I mam jeden pomysł zarąbisty na odcinek. Otóż to, czy zastanawialiście się kiedyś, albo nudziliście się kiedyś w szkole, a mieliście wolny komputer, nie wiem, na informatyce, czy gdzieś, nie wiem, jak chodzicie do technikum, macie jakieś sale komputerowe, to czy nudziliście się kiedyś i chcieliście zagrać na przykład wtedy Fortnite'a? Więc będę nagrywał na ten temat odcinek, więc wyczekujcie go. Możliwe, że go wrzucę dzisiaj. Mi się wydaje, że nawet wrzuciłbym go lepiej dzisiaj, bo Mam i tak dużo pomysłów na filmy, więc na spokojnie z contentem. I pokażę wam dzisiaj, gdzieś tak później, gdzieś tak o nie wiem, której godzinie właściwie, jak sobie zagrać Fortnite'a w przeciągu 2-3 minut, więc w szkole tak, żebyście sobie mogli zagrać. Więc no, wyczekujcie tego. A ja mam nadzieję, że wam się film podobał. No i co? Ja się z wami żegnam. Peace!